Biedronka chce, żebyś wypierdolał z kraju, dlatego przygotowała plecak ucieczkowy. Ale dzisiejszy odcinek będzie zabawny. Dostałem plecak ucieczkowy z Biedronki od Adama z Mławy. Dzięki, Adam. I będziemy zastanawiać się, czy warto, czy się opłaca, bo nie wszystko, co warto, się opłaca, nie wszystko, co się opłaca, to warto. Zastanowimy się, czy ten plecak jest skuteczny i dalej powiem Wam, jak ja to organizuję i jak to powinno być. Oczywiście nie każde rozwiązanie jest dla każdego, więc będę mówił bardzo tak otwarcie, żeby każdy zastanowił się, jak powinien skompletować ten swój plecak. Nie mogę się doczekać, bo kompletnie nie wiem, co tam jest. Nie mogę się doczekać, aż go otworzę. Udało mi się to otworzyć. Plecak wygląda bardzo solidnie, jak za sto dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, to wydaje mi się, że takie plecaki w takiej jakości są droższe. Nie wiem, jak on z biegiem czasu będzie funkcjonował, bo i o tym się dzisiaj nie przekonamy. Wszystkie rzeczy, które są przygotowane przez Biedronkę w plecaku ucieczkowym, są tutaj. Pierwsza rzecz to śpiwór z gwizdkiem. Gwizdek działa. Mamy tutaj taki mały karabinczyk. No i śpiwór. To jest śpiwór termiczny. Zaraz zobaczymy, czy to ma sens. No, zwykła folia, tak naprawdę, w którą możemy się wsunąć. Dalej takie gumy. Nie wiem, po co to jest w plecaku ucieczkowym, ale dali to jest. Dobrze. Kabel U S B. Nie, szkoda, że nie ma kostki, bo jeżeli byśmy się chcieli gdzieś podładować, to nie mamy się do czego wpiąć. Mamy nóż. Ciekawe, czy tnie? Krzesiwo. Wolałbym, żeby dali zapalniczkę po prostu. Krzesać tym krzesiwem, czy nie? Ciekawe, czy to zadziała. No, myślę, że dałoby radę nawet tym rozpalić. Dalej kolejny kabel i znowu bez kostki. I latarka z zaczepem. Fajnie. O, to mi się, to jest coś, co mi się podoba bardzo. To jest łyżko-widelec z otwieraczem jeszcze. Myślę, że bardzo fajne, bardzo przydatne do ucieczki. Chyba najfajniejsza rzecz tutaj. Widzę, druga fajna rzecz to jest łom do wyłamywania drzwi, albo okien, albo jakichś innych rzeczy.
Tak to wygląda. Wodoodporny notes. No ciekawe, czy jak go włożę do szklanki, czy, czy to będzie działało. I teraz spróbujmy coś na tym napisać. No trochę zamógł. Nie wiem, czy to kwestia tego, że napisałem to długopisem. O, ołówek po mokrym działa. No fajnie, no to jest super. To miał być chyba taki tańszy zamiennik multitoola. Bo nie wiem po co komu do plecaka ucieczkowego taki ciężki sprzęt. Przyda się w mennicy, może coś trzeba będzie naprawić. To jest prawdopodobnie folia ochronna. Heh, przymierzę. Zobaczymy jak to. Czy się zmieszczę? Oczywiście źle to założyłem, ale jeżeli ktoś ma metr osiemdziesiąt, tak jak ja, to będzie to za krótkie. To bardziej taki płaszczyk dziecięcy. No i worek. I jeszcze ostatnia rzecz, którą mamy, to stalowy kubeczek z rozkładanymi rączkami. Czyli kolejno, jeżeli chodzi o ten płaszczyk dla dziecka, się nadaje, mi by się nie przydał. Jeżeli chodzi o śpiwór, no to ten śpiwór już go pewnie nie złożę. To jest prawdopodobnie taka jednorazowa rzecz. No jest z folii, prawdopodobnie będzie nas chronił troszeczkę od ciepła. Wydaje mi się, że sam, same koce termiczne by wystarczyły i też by było ok. Jeżeli chodzi o ten karabinczyk i gwizdek, no taki gadżet mało przydatny, chociaż może się przydać. Jeżeli chodzi o te linki, gumki, to może gdzieś na działkę, ale do plecaka ucieczkowego myślę, że mogą się nie przydać. Jeżeli chodzi o krzesiwo, no można zawsze mieć jakieś dodatkowe krzesiwo, jakieś źródło ognia. Jeżeli chodzi o te przejściówki, no to też pewnie wykorzystam je gdzieś tam w biurze albo w domu, bo jakby nie mają kostki i, i to jest przykre, że jeżeli chcemy być gdzieś w jakimś miejscu, w którym wcześniej nie byliśmy, to musimy być przygotowani na to, że podłączymy się do kontaktu, a nie będziemy mieli wszystko w U S B. Jeżeli chodzi o ten notes, który zalałem, no ja bym był z niego zadowolony i widać, że w trudne warunki w miarę by przetrwał te, to papier, chociaż ten papier już jak namókł, to O, robi się problem. Robi się problem. Czyli on nie jest tak bardzo wodoodporny. Albo Red Bull odporny. Więc ten, z tym notesem to tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ołówek. <laughs> Nie wiem, nie komentujemy ołówka. Jeżeli chodzi o latarkę, to, to im więcej latarek mamy, tym lepiej, bo jakby źródła światła, szczególnie w nocy, są bardzo przydatne. Jeżeli chodzi o worek, no to worek no to jest zwykły worek, też nie mamy, nie ma żadnego szału. Z tych rzeczy, które mi się podobają w tym plecaku i na pewno bym wykorzystał, no to jest kubek, to jest łom, to jest taki widelco łyżka i nóż. I myślę, że to tyle, co bym, no i ewentualnie źródło światła. No już ten gwizdek i krzesiwo też bym wrzucił i to bym jakby dorzucił do mojego plecaka ucieczkowego. Dobrze, to jak już obejrzeliśmy ten plecak biedronkowy i wiemy, dlaczego nie warto, chociaż jakby cenowo myślę, że, że się opłaca, bo jakby sam plecak kosztuje mm, przeważnie więcej niż te sto trzydzieści złotych. Ale jak powinniśmy sobie, jak powinniśmy podejść w ogóle do plecaka ucieczkowego, żeby to zrobić normalnie, a nie po biedronkowemu? Plecak ewakuacyjny, plecak ucieczkowy to jest plecak, który ma nam pomóc w trudnej sytuacji, czyli czy zbliża się jakiś konflikt zbrojny, czy zbliża się mm, jakaś powódź, jakaś klęska żywiołowa. On ma uratować nas, naszą rodzinę i pomóc nam przetrwać. Pierwsza rzecz, którą powinniśmy sobie przygotować, to powinniśmy przygotować siebie, czyli jakby mieć wszystko pod ręką, mieć wszystko um, przygotowane, mieć, być samemu przygotowanym, czyli jeżeli boli nas ząb, no to idźmy do dentysty teraz, nie czekajmy z tym, żebyśmy, jeżeli w razie takiej sytuacji byli przygotowani, nie myśleli o bólu zęba, tylko jakby o tym, jak y, się ratować. Druga rzecz, jeżeli chodzi o rozpatrywanie tych scenariuszy, to musimy się zastanowić, jak będziemy wtedy uciekać. Czy będziemy uciekać rowerem, samochodem, czy motorem, y, czy pieszo. I plecaki ucieczkowe są bardziej y, jakby dedykowane do tego, żeby uciekać pieszo, żeby to jest piesza wędrówka, żeby on nam pozwolił przetrwać. Te siedemdziesiąt dwie godziny, siedemdziesiąt dwie godziny to jest taki czas standardowy podawany, że tyle powinniśmy przetrwać, zanim dojdziemy do jakiegoś miejsca ewakuacji, czy uzyskamy pomoc. Tyle statystycznie powinniśmy, um, powinniśmy mieć, żeby się uratować. Oczywiście, jeżeli jesteście jakimiś fanami survivalu i chcielibyście mieć przygotowane, żeby móc po prostu przeżyć już resztę życia gdzieś w buszu, no to powinniście się przygotować zupełnie inaczej, ale mówimy tu o takiej szybkiej ucieczce, dojściu do granicy, do jakiegoś punktu zbiórki, do momentu, w którym pomoc jakby nadejdzie i nas uratuje. Ten plecak biedronkowy był w dwóch kolorach. Dlaczego o tym mówię? Bo mm, ważne jest po pierwsze maskowanie, a po drugie widoczność w takiej sytuacji. Jeżeli wybieramy plecak, to na przykład służby, które działają tak trochę w ukryciu, oni kupują zawsze plecaki z jakichś, powiedzmy, dyskontów, jakieś takie nie rzucające się w oczy, nie mając takiego takich taśm i takich różnych bajerów wojskowych, nie mają też koloru moro. One mają się jakby zlewać z otoczeniem. On, my ma być, mamy być niewidoczni, szczególnie przy ataku militarnym. Jeżeli będziemy uciekać w takim plecaku, to być może zostaniemy zakwalifikowani przez obce wojska, że jesteśmy jakąś zmilitaryzowaną jednostką i po prostu nas odpalą. Więc fajnie, jakbyśmy wyglądali na cywilów, nie rzucali się w oczy. Jeżeli też uciekamy w jakichś środowiskach miejskich, to dobrze, żeby te kolory też były takie zlewające się z otoczeniem. Ale z drugiej strony dobrze, jeżeli sytuacja wygląda tak, że na przykład mamy powódź czy coś i chcielibyśmy być widoczni. Dobrze mieć zapakowaną do takiego plecaka kamizelkę odblaskową, jakieś ewentualnie race, jakieś, jakąś, być wyposażeni w jakąś sygnalizację, którą możemy zwrócić na siebie uwagę. Ale standardowo tej uwagi na siebie nie powinniśmy zwracać. Ja, że jestem prepersem nie tylko z nazwy, to zawsze mam przy sobie swój plecak ucieczkowy. On jest takim trochę wpół plecakiem ucieczkowym, bo w różnych miejscach, w których często bywam, mam swoje uzupełnienie tych plecaków i mam rzeczy, które, które po prostu muszę dobrać do tego plecaka, żebym nie dźwigał cały czas jakby całego sprzętu. Tym bardziej, że ja często przemieszczam się z miasta do miasta, z województwa do województwa, bardzo dużo podróżuję i nie byłbym w stanie podążać cały czas z całym ekwipunkiem. Wiem, że mój plecak jest trochę zmilitaryzowany, ale taki mam styl. Te, które są poukrywane w innych miejscach, na przykład w biurze czy w domu, są bardziej cywilne i mogę się zawsze szybko przepakować. Podzieliłem tworzenie plecaka na kilka kategorii. Pierwsza to jest taka pomoc i przetrwanie w różnych warunkach pogodowych. I powinniśmy mieć ze sobą apteczkę. W apteczce powinniśmy mieć rzeczy, które potrafimy używać, czyli bandaże, plastry, różnego rodzaju opatrunki, którymi potrafimy się obyć. Jeżeli nie potrafimy się z nimi obchodzić, to powinniśmy się zapisać na kurs pierwszej pomocy. W apteczce powinniśmy mieć najpotrzebniejsze rzeczy i te, które potrafimy używać. Jeżeli nie potrafimy korzystać ze sprzętu, który znajduje się w apteczce, no powinniśmy się doszkolić. Oprócz tego, że powinniśmy mieć bandaże, opatrunki takie zwykłe, to jeżeli ktoś potrafi używać stazy, to powinien mieć stazę. Ważne, żeby dorzucić do takich, do swojej apteczki na przykład koce termiczne. Dobrym pomysłem jest też dorzucenie soli fizjologicznej w takich małych ampułkach do naszego zestawu medycznego. Z tego względu, że czasami możemy zabrudzić sobie oko albo możemy dostać gazem łzawiącym i to jakby pomoże nam oczyścić nasze oczy. Oprócz takich zwykłych opatrunków i tego, co powinniście mieć w apteczce, powinniście mieć też tabletki. Tabletki przeciwbólowe, jeżeli macie jakąś straszną rzecz, która Wam się przydarzy, żeby uśmierzyć ten ból i pozwolić Wam podążać dalej. I druga rzecz, prawdopodobnie to, co może Was spotkać podczas ucieczki, to problemy jelitowe i dobrze, jakbyście mieli też tabletkę, która pomoże Wam uspokoić Wasz brzuszek. Oprócz tego, że w plecaku ucieczkowym powinniśmy mieć zawsze apteczkę pod ręką, to powinniśmy mieć też zapasowe ubrania. I te ubrania są zależne oczywiście od pory roku, od pogody, która panuje i to powinniśmy na bieżąco uzupełniać i monitorować. Ważny punkt w plecakach ucieczkowych to higiena. Powinniśmy mieć spakowane podstawowe kosmetyki, Najlepiej też szczoteczkę do zębów, jakiś płyn do dezynfekcji rąk, chusteczki nawilżane, coś, co pomoże nam zachować higienę. Następny bardzo ważny punkt to jedzenie i picie. Oczywiście bez tego nie da się przeżyć, więc powinniśmy mieć jakiś mały zapas wody, być w stanie ją pozyskać i uzupełnić, czyli na przykład mieć tabletki do uzdatniania wody albo jakieś butelki z filtrem, coś, czego również będziemy potrafili używać i będzie to dla nas proste i nie będzie nas też zbytnio obciążało. Dodatkowo powinniśmy mieć jakieś przekąski, które są um, bardzo energetyczne, jakieś batony z orzechami, z karmelem, takie, które, czekoladę, która doda nam sił, ale oprócz tego też fajnie by było zjeść jakiś normalny posiłek i mieć na przykład jakąś konserwę czy coś, co lubimy. Ważne, żeby to było coś, co będziemy w stanie zjeść, co jesteśmy w stanie zjeść na co dzień, bo jeżeli będziemy to jeść w trudnych warunkach i, i będzie niedobre, no to nasze morale na pewno mocno spadną. Ja bardzo lubię amerykańskie racje wojskowe, bo do tego jest potrzebne tylko trochę wody i można cały dzień na tym przeżyć. Jest trochę słodyczy, jest ciepły obiad, bo jest podgrzewacz chemiczny, który to podgrzewa. Dosyć ciekawe rozwiązanie, jeżeli chcecie, to możecie się wyposażyć w różnego rodzaju racje wojskowe, które mają swoje menu i możecie sobie wybrać to, co akurat lubicie. Następna rzecz, jeżeli chodzi o plecak ucieczkowy, to jest coś, czym możemy się wymieniać. I to jest moja ulubiona część teraz, bo oprócz tego, że powinniśmy zabezpieczyć swój majątek, mieć konta zagraniczne otwarte, oprócz tego, że na przykład jakiś portfel kryptowalutowy powinniśmy mieć, powinniśmy mieć coś, czym jesteśmy w stanie się rozliczyć tu i teraz. I teraz to, co najbardziej lubię, czyli czymś, czym możemy handlować, bo oczywiście jeżeli będziemy w trudnych warunkach, będziemy się widzieć z innymi użytkownikami tego świata, no to prawdopodobnie często będziemy chcieli coś wymienić. I e, oprócz tego, że słodyczami, batonikami też można handlować, mogą być papierosy, ale to, co warto mieć ze sobą, to taki kubek ucieczkowy, to jest, jak mnie znacie, wiecie już pewnie, co tu jest. E, Jakaś stara biżuteria, e, którą możemy zamienić na e, jakieś inne produkty. Oczywiście gotówka, najlepiej w małych nominałach, dobrze jak to jest euro, na przykład dolary, złotówki, no i oczywiście złoto. Złoto w małych nominałach, małe monetki. Są też takie jednogramowe, które można sobie połamać i rzucić, kombibary, sztabki, więc takie produkty też na pewno mogą nam uratować życie. Oczywiście jeżeli chodzi o zachowanie swojego majątku, też warto jest pomyśleć o kontach zagranicznych, o tym, żeby wszystko zabezpieczyć wcześniej. O tym mówiłem wiele razy w innych odcinkach, więc na pewno jeżeli będziecie chcieli, to wrócicie sobie do tego i dooglądacie. Jeżeli to mamy już zapewnione, to dobrze jest pomyśleć o tym, jeżeli uciekamy gdzieś pieszo, gdzie będziemy wtedy spać i jak możemy się zregenerować, jak możemy wypocząć. No i tutaj tak naprawdę co osoba to myślę, inna historia, bo opcji jest kilka. Jedna z opcji to na przykład możemy mieć karimatę, namiot i może to nam dawać schronienie. Możemy mieć płachtę biwakową, rozwiesić sobie hamak. Oczywiście wszystkie rozwiązania mają swoje plusy i minusy i tak jak namiot możemy rozłożyć praktycznie wszędzie, ale możemy trafić na bardzo mokre podłoże. Jeżeli rozwiesimy hamak, no to jakby mokre podłoże nam nie, nie przeszkadza, ale musimy mieć też do niego najlepiej podpinkę, żebyśmy nie zmarzli i najlepiej moskitierę, żeby, żeby nas owady nie pogryzły. A dobrze jest też mieć płachtę biwakową, ale no jeżeli nie mamy drzew obok albo jakichś punktów zaczepienia, to tego hamaku nie rozwiesimy. Ja tutaj pochwalę Biedronkę, bo ona dała rozwiązanie, które jest chyba mi najbardziej odpowiadające, bo uciekając na pewno za jakieś kilka kilometrów w Polsce natkniemy na jakiś dom, do którego możemy wejść dzięki łomowi i tam po prostu spędzić noc. Jest to też rozwiązanie, jeżeli wszyscy będą uciekać, opuszczać swoje domostwa, więc będzie można tam przenocować. Następny taki duży moduł, nad którym powinniśmy się zastanowić, to jest elektronika i dokumenty. Oczywiście to, co jest bardzo niezbędne w takich sytuacjach, to jest światło. Musimy mieć latarki, najlepiej jakbyśmy mieli też czołówki, jakbyśmy mieli powerbanki, które pozwolą nam naładować swój telefon. Drugi zapasowy telefon z drugą kartą, z zapisanymi kontaktami. Oczywiście dokumenty, wszystkie dokumenty dobrze jest mieć zapisane w chmurze albo na pendrive'ach. Mieć całą elektronikę z zapasowymi źródłami prądu oraz możliwością naładowania. Ważne, żeby ta kostka przy tych kablach była, żebyśmy mogli się wpiąć gdziekolwiek. Ostatni taki moduł, który, nad którym powinniśmy się zastanowić, to jest samoobrona i przetrwanie, czyli to, co może spotkać się najgorszego, czyli mieć coś do obrony, mieć nóż, mieć ogień, mieć źródło ognia, mieć zapalniczki, krzesiwo, mieć linki, trytytki, różne taśmy, czy izolacyjną, czy jakieś inne, coś, co pozwoli nam czy zbudować schronienie, czy, czy po prostu naprawić jakieś rzeczy, które się zepsują. Można nosić ze sobą gaz pieprzowy, można nosić ze sobą broń, można nosić ze sobą inne przedmioty, które pozwolą nam się bronić, ale to też jakby nic tutaj nie jest jednoznaczne, bo jakby rozpatrujemy coś, co ma być bardzo uniwersalne, a nie wiemy, jaka sytuacja nam się przy, przy, przytrafi. Jeżeli uciekamy z dziećmi, no to prawdopodobnie nie będziemy biegać z nożem i zabijać żołnierzy, bawiąc się w komandosa, bo jakby będziemy chcieli ochronić tych dzieci. I nie będziemy używać takich rzeczy, bardziej będziemy starali się wtopić w tłum i tak naprawdę niepozornie uciec do tego punktu bezpiecznego. Więc tak naprawdę wszystko zależy od tego, jaki scenariusz Wam się przydarzy, To są takie podstawowe punkty, nad którymi powinniśmy się zastanowić, spakować je do plecaka i mieć je pod ręką. Ważne, żebyśmy my byli przygotowani, żebyśmy wiedzieli, co mamy robić, żebyśmy mieli plan na to, jak wyjść z takiej sytuacji, żebyśmy mieli ten plan wcześniej i byli na niego gotowi. Oczywiście na koniec zapraszam Was gorąco do komentarzy, co Wy byście dorzucili do swojego plecaka ucieczkowego, czego mi zabrakło, albo może w czym się mylę, bo ja jestem bardziej pasjonatą niż fachowcem, który mówi Wam, jak macie się przygotować na miesiąc czasu w głuszy. No i oczywiście zapraszam do Mennicy Inwestorów, jeżeli chcecie zaopatrzyć się w złoto. Wiesz co, jak się na szkoleniu medycznym owijaliśmy kocem termicznym, to było cieplej, więc wolę stanowczo koc termiczny niż ten śpiworek.